Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca Plus, czyli coś więcej aniżeli o samych poradach motoryzacyjnych. Najbrzydsze auta na świecie? Trochę taki przewrotny tytuł tego odcinka, ale powiem Wam jedno, dzisiaj miałem siedzieć w zupełnie innym samochodzie, to miał być Fiat Multipla pierwszej generacji, jeden sześć benzyna, taki zielonkawy kolor, notabene byłem dogadany z komisem w Łodzi, no i dzisiaj rano otrzymuję telefon: Waldek, wczoraj sprzedaliśmy ten samochód. Co to znaczy? Że to jest tylko mój gust, każdy ma inny gust, więc to jest po prostu tylko i wyłącznie moja lista. Przygotowałem, na początku było jedenaście samochodów, ale Jeepa Compassa skreśliłem, więc jest dziesięć tych samochodów. W żaden sposób to nie jest jakaś lista chronologiczna, to jest zupełnie przypadkowa lista. Tak po prostu uważałem. Przejdźmy po prostu do tego. Zacznijmy od pierwszego. Pontiac Aztec, produkowany od dwa tysiące pierwszego do dwa tysiące piątego roku, maczał w tym w palce koncern G M, produkowany w Meksyku z silnikiem trzy koma cztery. To odłóżmy na bok i spójrzmy na niego. Mam takie dziwne wrażenie, że projektant, no już pomijam, że pewnie coś brał, to trochę zapatrzył się na swoją szklarnię w ogródku, trochę na garaż i poniekąd coś wyciągnął z motoryzacji. To auto pojawia się we większości zestawień, ale raz miałem okazję widzieć je na żywo i powiem wam szczerze, nie wiem, no totalnie nie widzę tutaj składu i harmonii. Kolejny mój typ, ssangyong actyon. Mało znane auto w Polsce, sprzedało ich się dosłownie kilkadziesiąt sztuk w naszym kraju, no w Europie, na świecie może trochę więcej. Dziwna bryła, cztery i pół metra długości, e, dosyć wysoko poprowadzona linia, trochę właśnie takie ala Warszawa, tak to nazwijmy. I to auto, no przodem na pewno najbardziej zaskakuje. W Polsce trochę bardziej był znany actyon Sport, czyli pick-up, e, który się sprzedawał trochę lepiej ze względu na ustawę vatowską, możliwość odliczenia V A T u, ale patrząc na ten design z przodu, na ten, na tą paszczę rekina, jak to po prostu niektórzy mówili, na te dziwnie poprowadzone światła, e, no mam takie wrażenie, że trochę nie przystawał do konkurencji. Gdy wprowadzono odmianę po liftingu, naprawdę, zobaczcie, to auto już wyglądało o wiele lepiej. Co ciekawe, warto podkreślić, że auto, które mierzy cztery i pół metra długości, ma bagażnik o pojemności trzysta dwadzieścia jeden litrów i usytuowany naprawdę bardzo wysoko. Ten bagażnik jest płaski, długi, całkowicie niefunkcjonalny. To jest bagażnik porównywalny, no dobra, trochę większy niż w nowym Renault Clio, ale to jest nic. Gdy już jesteśmy przy SsangYongu, no jak żeby tutaj nie powiedzieć o Rodiusie, on w większości właśnie tych rankingów na brzydkie auto wygrywa. E, ja zazwyczaj starałem się w centrali wybierać, jeżeli jeździłem Rodiusem, Rodiusa w kolorze czarnym, bo nie było widać po prostu tych przetłoczeń. I Ken Greenlay, który odpowiadał za projekt tego auta, były szef Akademii Królewskiej w Londynie, no trochę poszalał. Prawdopodobnie tu objawiło się jego zamiłowanie do żeglarstwa, nie wiem, wioślarstwa, bo te takie Długie łuki, przetłoczenia, no trochę przy tym wanie odstają. Warto powiedzieć, że tak technicznie o tym aucie, że to jest unikat, bo to auto w Polsce było homologowane na siedem osób, a w Korei na dziewięć i nawet jedenaście. No ja wiem, że oni są trochę mniejsi, ale to już było naprawdę dość sporo i co ciekawe, to auto miało napęd cztery na cztery i reduktor. Unikat naprawdę w skali światowej. Jednak pod kątem designu, no to auto nie zachwycało, ale funkcjonalność była mega. Przy siedmiu osobach na pokładzie naprawdę był jeszcze spory bagażnik i było dość sporo miejsca. To auto bazowało w dużej mierze na podzespołach Mercedesa, chociażby między innymi silnik. I teraz taka moja perełka. Citroen C cztery Cactus. Gdy byłem na premierze tego auta w zeszłym roku, powiem Wam szczerze, że do końca nie dowierzałem, że takie auto pojawiło się w oficjalnej sprzedaży. Całkowicie nie pasowało mi, po prostu ten design w ogóle do mnie nie przemawia. Te oczy takie otoczone po prostu maską, błotnikami i te air-bumpery na bokach. Producent reklamuje to jako takie odbojniki na parkingu. No jak już bym miał w normalnym aucie tego używać, to najchętniej by przykleiłbym sobie jadąc na parking e, maty e, magnetyczne. Sorry, nie stać mnie na trzy nowe auta, żeby mieć jedno do jeżdżenia do marketu, drugie do jeżdżenia na rynek, a trzecie na jakieś spotkania biznesowe. E, Ale jak widać, powoli tych aut pojawia się na drogach coraz więcej. Warto wspomnieć o skrzyni E T G zautomatyzowanej, która, jak ja to nazwałem właśnie podczas tej premiery, przejechałem tym autem koło trzydziestu kilometrów wtedy, ona wymaga podania o zmianę biegów. Naprawdę, między jednym a drugim biegiem następuje bardzo duża różnica czasowa. Z tego co wiem, Citroen planuje wprowadzać więcej takich modeli wyposażonych w airbumpery. Mam nadzieję, że troszeczkę bardziej popracują nad designem. Póki co nie przemawia ten design do mnie w ogóle. Micra C plus C. Muszę przyznać, że nigdy Nissan Micra nie zachwycał mnie, jeżeli chodzi o design. Zawsze czegoś mi po prostu brakowało. To była taka trochę japońska szkoła budowania samochodów, ale jestem przyzwyczajony do tego, że modele e, Cabrio zawsze są trochę takie bardziej subtelne względem swoich wersji bazowych, tak? W przypadku Nissana Micry w odmianie Cabrio gdzieś na siłę próbowano upchnąć ten dach i ta sylwetka całkowicie nie przemawia do mnie. Tutaj zapewne podpadnę wielu fanom marki B M W, ale odkąd pojawiła się w ofercie odmiana piątki G T Gran Turismo, jestem jej wielkim przeciwnikiem. Tych aut jest sporo na drodze, więc widać, one po prostu ludziom się podobają, ale do mnie ta przedu-, to przedłużone takie coupé z drzwiami bezramkowymi jakoś nie przemawia. Ta wysoko przysadzista linia nadwozia, trochę niby taki pięciodrzwiowy hatchback, yy, gdzieś gubi we mnie tą linię takich klasycznych B M W. Może się przekonam, może to jest jeszcze kwestia czasu, ale znalazło się też na mojej liście. Renault Thalia, tak zwany Taliban, produkowany od dwutysięcznego roku do dwa tysiące dziesiątego.
Cóż można powiedzieć, jaka była recepta na stworzenie tego auta? Wystarczyło wziąć Clio, dospawać kufer i zrobił się z tego sedan. Dosłownie i w przenośni. Po prostu ten kufer całkowicie odstaje od linii nadwozia. Tych aut w Polsce sprze-, sprzedało się naprawdę bardzo dużo, szczególnie w tych pierwszych latach produkcji, głównie z silnikiem jeden cztery siedemdziesięciopięciokonnym, bo małe miejskie auto miało kufer o pojemności pięciuset dziesięciu litrów. Jednak design tego samochodu pozostawiał wiele do życzenia, tym bardziej, że względem Cliówki wypuszczonej w dwa tysiące pierwszym roku on odstawał od niej, ponieważ był poprzednią generacją. Hyundai Matrix. To auto było na mojej rezerwowej liście, ono się zamieniło z Jeepem Compassem, który wypadł z tej listy. Powiem wam jedno, nie, ono nie jest jakieś brzydkie samo w sobie, ale po prostu gdy spojrzę na nie z boku, e, dopiero wtedy widzę, że coś w tym aucie mi nie gra. Ta dziwna linia okien, ten tył, trochę nie jest to według mnie spójne. Na szczęście design Hyundai'a mocno się zmienił na przestrzeni ostatnich lat i nowy model chociażby i X dwadzieścia wygląda o wiele, wiele lepiej. Tamten był produkowany na podwoziu Elantry. Nissan Cube drugiej i trzeciej generacji. Ile razy nie przechodziłbym wokół tego auta, zastanawiam się, co autor miał na myśli. Wystarczy spojrzeć z lewej strony na przetłoczenie okien, brak tego słupka, jedną spójną szybę, e, trochę taką asymetryczność. To auto jest w polskiej ofercie, można je kupić za około siedemdziesiąt tysięcy złotych. Z, po-, z prostym, zwykłym silnikiem jeden sześć benzynowym, studziesięciokonnym. E, nie widać tych aut zbyt dużo na ulicach. Też bym w niego nie wsiadł. No i to jest właśnie cała moja lista. Było dokładnie tych aut. SsangYong Pontiac, drugi SsangYong, Nissan dziewięć. Jednego brakuje. A, Fiat Multipla. Dobra, żartowałem. No jakże mogło tego auta zabraknąć w tym zestawieniu? Co w tej Multipli pierwszej generacji było takiego zaskakującego? No właśnie, te światła drogowe umieszczone bardzo wysoko, które nie wiem do końca, co miały charakteryzować, jak takie szperacze po prostu w autach terenowych. Sama bryła tego auta też była dosyć dziwna, dość duże połacie szyb, nisko osadzone. I co najlepsze, to jest kolejne auto, w którym design gryzie się z jego funkcjonalnością. To auto miało, mogło zabrać na pokład sześć osób, było dość pojemne. Deska rozdzielcza również była mało funkcjonalna, nie miała jakiejś symetryczności, trochę dziwnie to wszystko wyglądało, ale design zewnętrzny tego auta przebijał wszystko. Naprawdę, nie wiem, to auto zawsze, nawet jak, jak je teraz widzę po prostu na ulicy, to się po prostu uśmiecham. Na przykładzie tych samochodów, które dzisiaj właśnie już omawiałem, powiem Wam jedno. Ja do większości tych aut po prostu już się przyzwyczaiłem, ja już na nie patrzę teraz troszeczkę inaczej. Dobra, oswajam się jeszcze z C cztery Cactusem. To nie jest tak, że te auta już mi się zaczynają podobać, ale powiedzmy, że przechodzę bardziej już obojętnie obok tych samochodów. Oczywiście to była tylko i wyłącznie moja lista, to były tylko i wyłącznie moje przykłady samochodów, ale jak najbardziej czekam też na komentarze pod spodem, na wasze typy takich aut, które wam nie przypadły do gustu. Ja starałem się wybrać samochody takie bardziej współczesne. Nie ma tutaj Citroena dwa C V, tu są bardziej współczesne, ale oczywiście liczę na to, że w komentarzach podzielicie się też swoimi typami. I tyle. Zapraszam do oglądania następnych odcinków. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej!